Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiejszy film będzie o moich jak gdyby nowych takich zakupach, o dodatkach do moich budżetowników. Ostatnio właśnie będąc na zakupach, zauważyłam bardzo takie fajne breloczki, które pokażę Wam tutaj, które można sobie po prostu dopiąć do właśnie budżetowników. Tutaj mam takiego, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tu jest taki jakby niedźwiadek z truskawką. No naprawdę bardzo ładny ten breloczek. Tutaj mam jeszcze kolejne, to taki piesek. Też bardzo ładny. Taki różowy. No i jeszcze mam kolejny, no te już rozpakowałam. Nie mogłam się oprzeć. Tu jest taki, to jest, tu był muminek. O, właśnie zapomniałam nazwę. Tu jeszcze takiego jednorożca, no bardzo ładny, z taką gwiazdką. No i jeszcze coś takiego, to jest taki jakby różyczka, tutaj jest taka jakby dziewczynka, czy może bardziej jakaś ze skrzydłami, to może wróżka, coś takiego na jakiejś chmurce, tutaj niebo. No naprawdę bardzo ładne takie breloczki. No myślę, że no mi się naprawdę bardzo spodobały i te już zaczęłam sobie otwierać. No i jeszcze taki, ten już jest trochę taki jakby, no tutaj coś takiego. No bardzo, bardzo fajne. No i tak sobie kupiłam je, wiecie, zapłaciłam za nie 4 złote. Oczywiście 4 złote każde. No myślę, że taka spoko cena. Ja to kupowałam w sklepie takim, wiecie, jak na przykład pewnie w każdym mieście jest albo były takie sklepy od 3 zł albo wszystko za 3 zł. Kiedyś były te sklepy wszystko po 2 zł, później to zdrożało troszkę. Albo od 3 zł wzwyż i ja właśnie takie sobie kupiłam w takim właśnie sklepie. A że widziałam już właśnie, że właśnie dziewczyny budżetujące też właśnie takie mają. I naprawdę mi się to spodobało.
No i zobaczcie, i tu można sobie tak przypiąć. No i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Może nie każdemu to pasować, bo to tak troszkę, no nie wiem, może tak przeszkadzać, ale powiem Wam, że sam brelok jest naprawdę bardzo ładny. Można go sobie też w ten sposób zapinać. No, w ten sposób jest chyba dość taki jakby krótki. No i tutaj jest jeszcze to kółko, które jakoś tak nie za bardzo tu pasuje. Ale myślę, że nawet jeżeli dam sobie po prostu w ten sposób, no to naprawdę to będzie bardzo fajnie wyglądało. No i sobie po kolei mogę też włożyć. Na przykład tutaj ten sobie włożę. Bardzo fajny. Albo tutaj. I też fajnie to może wyglądać. No, one chyba są, jeśli chodzi o to, do tych budżetowników, no bo właśnie widziałam u dziewczyn, że mają naprawdę takie dłuższe, no ale te są krótsze, więc mogę sobie nosić właśnie tutaj do środka. No i jeszcze sobie mogę tu włożyć do kolejnego. No, coś takiego. Bardzo fajnie to wygląda, tak upiększa, można powiedzieć, że upiększa właśnie nasz budżetownik. Dobrze, no i tu mam jeszcze te dwa i sobie mogę wymieniać. Albo ten dać. Też sobie już tutaj obetnę. No ten na pewno tu musi być, bo po prostu nie zapięłabym. No i bardzo fajnie to wygląda. No naprawdę zadowolona jestem. A powiem Wam, że całkiem niedrogie to było. Jeszcze sobie kupiłam takie jakby, też takie jakby zapinki, coś takiego. To już było Auchan.
I to po prostu jakieś śmieszne pieniądze, powiem Wam. Nie wiem, czy to była jakaś promocja, czy 2 złote, czy złoty 50. No i też mogę sobie tak, powiem Wam, upiększyć. Nawet nie myślałam, że będę takie coś, że coś takiego będę kupować, ale naprawdę cena była po prostu śmieszna, bo to było chyba złoty 50 czy 2 złote za. I też bardzo fajnie to wygląda. No i mam 4, to akurat do moich 4 budżetowników to się zmieści. O. No i tu sobie też mogę dodać. Tylko zobaczę, który kolor by mi tu pasował. Tu chyba dam ten złoty, a ten sobie dam do żółtego, będzie lepiej pasował. Tak mi się wydaje, że ten będzie lepiej pasował tutaj. Tak. No i to sobie tak wepnę. O. Oj. Troszkę ciężko wchodzi. O. No ale ładne. Bardzo fajnie to wygląda. Tak, tutaj włożę ten. O, w tą stronę. O, i też ładnie to wygląda. No i czwarty. Aha, tutaj nie włożyłam. No i ten sobie dam tutaj. No akurat były 4. Można sobie właśnie tak upiększać. No fajnie to wygląda. I co jeszcze? Jeszcze kupiłam sobie takie jakby naklejki czy coś takiego, ale powiem Wam, że one są, zaraz ja sobie je też otworzę.
Tylko to one chyba nie będą dobre do tego. Dlaczego? Dlatego, że to są chyba takie, wydaje mi się, że na lodówkę. Oj. Oczywiście można no, przeznaczyć do innych też rzeczy. Tak myślałam, że właśnie do moich binderów, ale one są tutaj dość grube. To jest nawet jakaś, to nie jest naklejka, to jest nawet, no właśnie, to jest plastik dość gruby. Ja to widziałam oczywiście, mimo przez folię i tak to widziałam, tyle że właśnie to też było bardzo tanie, więc no i można sobie też tutaj przykleić, czy upiększyć. No, jeżeli nie będę miała na przykład dużo tutaj tych kopert, albo jeżeli nie będzie zbyt dużo tutaj właśnie pieniędzy, no to to spokojnie się zamknie, więc myślę, że całkiem spoko. Można też sobie tak trochę dać, można by było sobie tak troszkę włożyć tak bardziej w środek. No i to też może fajnie wyglądać. No. Wiecie, to można sobie dodać, odjąć jak kto woli. Ale właśnie, jeżeli to było naprawdę tak tanie, dosłownie chyba jedno i drugie chyba po złoty 50, więc no po prostu śmieszne pieniądze. A może naprawdę to no, wyglądać bardzo fajnie. No i tutaj też sobie dołożę coś takiego. Może to. O. Naprawdę bardzo fajne, bardzo ładne. Tutaj dałam, tutaj chyba też dałam. No i wiecie, no i fajnie. Jeżeli coś jest naprawdę bardzo tanie, więc nie ma się co zastanawiać, tylko można sobie upiększyć. O, można nawet dwa sobie dać. No i też mi się to fajnie zamknie. No, naprawdę bardzo mi się podobają. Można oczywiście sobie dać jakieś no, cieńsze naklejki i nawet nie miałam w planach nic takiego kupować, ale po prostu cena.
No także fajnie. I oczywiście można w każdej chwili, że tak powiem, zrezygnować z takiej naklejki i albo sobie dołożyć jakąś inną, albo w ogóle tak samo to można sobie dodać, można sobie to odjąć. No fajnie, fajnie. No. O, można tak. I też tak. No a te oczywiście mogę sobie wymieniać lub być może, że jeszcze będę miała jakiś nowy budżetownik. <laughs> Któż wie. No dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam za to, że oglądaliście ten film, oczywiście też poprzednie. Kto jest tutaj, może trafił na ten kanał pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji, jeżeli oczywiście chce ze mną pozostać na dłużej. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach.